Nazywam się Nikodem.
Piłkarskie inicjały.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Piłkarzyki. Dzisiaj ze mną jest Jacob.
Tak, jest tobą
A
<laughs> Z tobą, z
Jacob.
mówię, a dzisiaj ze Nie przemyślałem tego.
Nikodemem? Ubrałeś brodę.
Adam i Krzywy, jak zawsze, słuchajcie, witam bardzo serdecznie. Wyjątkowo dzisiaj.
Zastępstwo.
Zastępstwo, tak, słuchajcie, dzisiaj jestem prowadzącym, jak mówiłem, nazywam się Nikodem, a przy okazji gramy dzisiaj kolejną część inicjałów piłkarskich, gdzie ze sobą będzie rywalizował AT oraz JK.
Tak.
Dobrze to zagrałem, nie?
Dobre, dobre, dobre.
Połowa ludzi nie wie, jak ja mam na imię, więc to jest śmieszne, że
<laughs>
A, no to K, po prostu.
to K, no.
To K, A, T i K.
To K, to K. A i K. O, to już jest jeden inicjał.
A i K to ten, Ateny. Słuchajcie, zasady są bardzo proste, gramy do 10. Ja dzisiaj będę jedynie wymyślał inicjały, a raczej wymyślał piłkarzy, którzy kryją się pod danymi inicjałami, bo za to będą 2 punkty.
Tak, a my musimy odgadnąć.
Tak, chłopaki muszą to odgadnąć. Zapytacie dlaczego? Dlatego, bo tak postanowiłem. I w tym <laughs> momencie będą grali do 10, tak jest?
Tak. Okay.
Rywalizować ze sobą.
W zasadzie wygrywa ten, kto lepiej czyta w myślach.
Dokładnie tak. Ja wam nie powiem, jak się to robi. Tak czy inaczej to jest chyba proste, jeżeli wam się to spodoba, łapeczka w górę i założę się, że chłopaki będą kontynuować serię tak zwanych inicjałów.
Tak.
Cyny?
Tak, trzeba będzie w ogóle ten zrobić, zmagania ligowe później. Ty będziesz prowadził i będziemy w parach się bić o to, żeby
Ja mogę prowadzić, nie ma problemu. Ja prowadzić mogę wszystko. Tak czy inaczej, król inicjałów.
zgarnąć tytuł króla inicjałów. Jadymy, jadymy, słuchajcie.
Tak, jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, 30 sekund to ograniczenie czasowe, jakie dostaną chłopaki po przeczytaniu inicjałów. Ja oczywiście napiszę pełne imię, nazwisko piłkarza, a następnie 30 sekund. Kto zgarnia? Jeżeli ktoś trafi idealnie w piłkarz, 2 punkty, jeżeli nie, tylko inicjały się będą zgadzały, no to jeden punkcik na konto chłopaków. Czy jesteście gotowi?
C.
Gotowy do walki.
K I A T.
A, T.
Tak jest.
Dobrze. No to panowie, zaczynamy.
Czyj honory?
Zaczynamy prosto. Zaczynamy bardzo prosto. Uwaga. Q P.
Gregory Coupet. Kupę?
Q P.
Kupę to zaraz.
Tylko nie dodawaj B D oraz J.
<laughs> Cio, cio, cio. Quinton Fortune mi przyszedł do głowy, ale to jest QF.
Kurde, czekaj.
Trochę tak pognębię.
O kurde, co to jest?
25.
Quentin Tarantino.
Jakiś Quentin mi chodzi też po głowie.
Koniec.
No nie, no co, za szybko ten czas popłynął.
No,
Co to było? Dawaj.
A znaczy takiego zawodnika jak Quincy Promes?
O ja!
O kurde.
O kurde.
No.
Przyznać się, kto wpadł na Promesa od razu.
Dobre.
Pewnie było trochę was.
Nie wiem, jak to się dokładnie pisze, ale o tego zawodnika chodziło, także...
Dobrze, dobrze.
No dobra, czyli bez punktu pierwsza runda. No jak tak to będzie wyglądać, to słuchajcie, <laughs> jednak chyba trzeba będzie nie 10, tylko 5 rund rozegrać. Ale dobra, zobaczymy.
No dobrze, kolejny zawodnik już zapisany.
Gotowi?
Tak.
Uwaga, Z, I.
Zlatan Ibrahimowicz.
Ho, ho, ho.
O, <laughs> to było szybkie.
O, i za 2 punkty jeszcze powiedz mi.
To za 2 punkty, tak jest.
No nie, no nie.
Zlatan był zapisany. Myślałem, że to teraz łatwiej troszeczkę, żeby zrobić. Natomiast na spokojnie, na spokojnie. Zaraz coś wam ciekawego tu jeszcze wymyślimy. Dajcie mi chwilę.
2-0.
Zawodnik zapisany. Stoper w dłoń. L, H.
Samocha. No, głupie pytanie, głupie pytanie.
Samocha. <laughs> No Samocha, bo tak to będzie powiedział C.
Lucas Hernandez.
Tak, Lucas Hernandez. Kurde, szukałem jakiegoś Anglika.
Powiedz mi tylko, czy za dwa, czy za jeden?
Lukas Hradecki.
Ajajaj.
Ale już zobaczyłem Lucas i się cieszyłem, że będzie 4, a to jednak 3 punkty.
Kurczę. Dobra, 3 do jajca.
Nie.
Na razie jestem golony. Zobaczymy, jak będzie dalej.
Okej, panowie, ja jestem gotowy. Mam nadzieję, że wy też nie macie wyjścia. A zawodnik to DD.
Didier Drogba.
Uuu, szybko poszło.
Szybko, bardzo szybko. Natomiast chodziło o Denzela Dumfries.
Nie, ten, o Jezu, Dumfries, Dumfries, tak, jedna i druga się pojawia.
Dumfries, tak. 2, 3, 1.
Kurczę, ale nie wpadłem tak szybko na Dumfriesa, nie ma szans. Zresztą od razu się mi w głowie pojawił Didier Drogba.
Nie wiem. Ale Didiera Drogby nie pomyślałem.
No kurde,
O.
Faktycznie, to było szybkie.
szybko, szybko poszło.
Ale jest jeden punkt, słuchajcie, nadrabiam, nadrabiam.
No dobra, lecimy dalej.
Jeszcze
Panowie, co tutaj mamy? 3-1, a inicjały to LB.
RB?
LB.
Aha.
Leighton Baines.
A, tak!
Ajajaj, no Adam.
Ajajajajaj.
Ale to raczej to by dał za punkt, tak?
Tylko punkt dla Krzywego. Leon Bailey.
Tak, tak, Liam Bailey, a tak, tak, kurde.
Bailey, przepraszam.
4-1.
No, ale jeszcze do dziesiątki daleko, tak więc spokojnie, Krzywy, miej się na baczności.
Dobrze, dobrze, spokojnie.
Zaraz zacznę podgryzać.
Lecimy dalej.
Panowie, mam nadzieję, że dobrze chronicie swoje IP.
O kurczę. Ian Poveda. Ale to nie jest on na pewno u ciebie.
<laughs> To ci gwarantuję, że to nie jest on. Natomiast wierzę ci, że taki zawodnik jest, bo tutaj moja wiedza niestety już nie sięga.
Sprawdź tylko, czy imię się zgadza. Ja bym sprawdził, czy imię się zgadza.
To zobaczmy, no.
Przyszło mi do głowy, ale czas na weryfikację.
Okej. Jeszcze raz.
Poveda, sprawdź, po prostu wpisz Poveda.
Okej.
SV?
Tak, przez V.
Masz na myśli Ian Poveda?
Tak, pokaż.
No to idealnie.
Tak? Przez I Any, nie? Ian Poveda, no.
Natomiast chodziło mi o jego starszego, jakby może nie kolegę, ale zawodnika Ivan Perisic.
Ajajaj.
O!
Jeden z ulubieńców Krzywego.
Dlaczego? W sensie, no grał w Borussii, faktycznie strzelił piękną bramkę Borussii swojego. Ej Boże!
Za każdym razem
Arsenalowi strzelił piękną bramkę.
pada z twoich ust przy okazji quizów różnych. Ivan Perisic.
Nie pamiętam.
No widzicie, a ja wam przygotowałem
Dawaj.
kolejny przykład, a kolejny przykład to EC.
Eric Cantona.
Kurde.
<laughs> Krzywy.
<laughs>
2 punkty.
Nie. Emre Can, którego dzisiaj tutaj nie ma.
Ajajaj.
Aj.
<laughs> Jest, czy
Kurde.
Czy nie ma go?
to znaczy, że zbliżyłem się na punkt?
Tak, 4-3.
Zbliżyłeś się na punkt. 4-3, dokładnie tak. No dobra, lecimy dalej.
Oj, oj, oj. Presja, presja, ciśnienie krzywy. Dawaj, dawaj.
Kolejna runda przed nami, panowie.
Dawaj.
KS. Koniec.
Nie wiem, Krzysztofa szukałem, usilnie szukałem jakiegoś Krzysztofa, który ma na S nazwisko.
Nie, nie. Ja jeszcze jakiś Kylów, Krystianów. No nie wiem, to...
A znaleźliście jakiegoś Kaspera?
Schmeichel, ojoj, Kasper Schmeichel.
Oj, faktycznie.
Nie, no ja się zakopałem w tych polskich skojarzeniach kompletnie.
Ja jestem za zasadą wprowadzenia, to teraz to jest moja tutaj zasada, że w ostatnich 5 sekundach, jak zobaczę, że jest 25 sekund, to
No.
No.
mówię klub, w którym gra.
No dobra, jeżeli nie będziemy sobie radzić, to jaka forma podpowiedzi, tylko że maksymalnie jeden punkt, maksymalnie jeden punkt do
No okej.
Maksymalnie jeden punkt w 25 sekundzie, bo wtedy już naprawdę i tak macie, no chyba że ktoś ostatniej, zdarzyło wam się strzelać w ostatnich
zgarnięcia. Tak.
Tak.
sekundach?
Tak, zdarzało
Tak?
No, zdarzało się.
nam się na sekundę przed końcem, tak.
No.
To wywalam tę zasadę.
<laughs> Szybka refleksja.
W takim razie, czy jesteście gotowi na kolejną rundę? To TW.
Theo Walcott był ostatnio.
Kurde, a ja też sobie dzisiaj myślałem, TW, kto by to by mógł być?
<laughs> Ja wymyślałem ostatnio Theo Walcotta.
T. Walcott.
Tajny współpracownik.
Gdybym tak miał wymyślać. No.
A jest to Timo Werner.
Ach, przynajmniej 4-4.
<laughs> Nie no, pierwsze skojarzenie, które mi wpłynęło do głowy, Theo Walcott.
Ciekawe, ciekawe.
Comeback.
4-4. Czy jesteśmy gotowi?
Tak.
Tak.
Uwaga. HW.
Harry Wilson. Harry Wilson.
No jest Harry Wilson.
Ale chodziło o Harry'ego Winksa.
Ajajaj. Ajajaj.
Aj. Jest była teraz faza.
No dobra, jest piąty punkt. Powoli, powoli do celu.
Do celu. Kolejny to MO.
Mesut Ozil.
Brawo, brawo. Wyrównanie stan rywalizacji.
Martin Odegaard.
Aj, drugi MO.
Ajajaj. Drugi z odmiennym znakiem diakrytycznym. No, interesująco. Najważniejsze, że nie na dwa punkty.
O tak, a było blisko, bo też miałem w głowie Odegaarda.
Kurczę. Czyli co? Ile jest teraz?
5-5.
5-5?
5-5.
5-5. No to powoli zbliżamy się.
5-5. Ja was muszę jakoś rozdzielić tutaj.
Do końca.
Jesteśmy w połowie dokładnie. <laughs> No tak, nie ma bardziej połowicznej połowy niż ta połowa.
To prawda.
Dobra.
Musielibyśmy się teraz wymieniać po jednym. A żeby tak było.
To prawda, żeby wyrównać dokładnie to samo.
Tak.
E.
Czy gramy tiebreak?
Nie.
No ktoś wygra.
Albo na przewagi, jak w siatkówce, do dwóch?
Nie graliśmy dotychczas, zobaczymy.
O.
D. A.
Daniel Agger.
Daniel Agger. No, ciekawie.
Ale to nie Dawid Alaba.
Ajajaj, no dwójeczkę tutaj trudno trafić z tym Zlatanem tylko na początku zaraz.
No. Tak jest, tak jest, słuchajcie.
Ja mogę wymyślić coś prostszego w takim razie.
6-5.
Nie, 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 właśnie dawaj takie, dawaj takie, dawaj takie cegły, bo żeby dwójkę trafić, to trzeba się idealnie wstrzelić.
Dobra, dobra. To jest już jestem gotowy, mam nadzieję, że wy także, bo kolejne inicjały to YC.
YC.
A czy wy już wiecie?
Johan Cabaye.
No, to się liczy.
No
Ładnie.
Pod koniec, nie?
faktycznie.
Ile było? Kilka sekund?
28,75.
Ajajajajaj.
Dobre, dobre, 6-6.
Ale wiedziałem, że jakiegoś jeszcze Johan Gurków, tylko że J też się pisze
Zdążył.
Tak.
przez J, Y, C, I.
A, Carrasco.
Yannick Carrasco, no no.
No, no.
Ferreira.
Dobra, Cabaye zrobił robotę.
Ale no proszę bardzo.
Świetny piłkarz w swoim prime, naprawdę bardzo, bardzo lubiłem oglądać.
Dobry piłkarz, tak.
Panowie, ja już przygotowany, więc wy mam nadzieję także kolejny to P, F.
Przemysław Frankowski.
No.
MVP kolejki. Znaczy nie MVP kolejki, tylko wybrany do
Jeżeli chodzi o Nantes. O, w Nantes? Nie. Lens.
Lens.
Ale odpowiedzią poprawną, przynajmniej za 2 punkty, był Phil Foden.
Aj,
Aj.
Prawie F jak Phil.
<laughs> Pierwszy, który mi się pojawił w głowie, absolutnie pierwsze skojarzenie to był Phil Neville, bo budowałem na bazie imienia i potem od tego akurat przykładu byłoby prosto dojść do Fodena, ale nie, oskoczyłem w Polaków, bo jakiś Przemek mi zagrał w głowie.
A jakie są wasze metody budowania całej tutaj konkurencji? Okej.
Dobra.
Dobra, no to lecimy dalej.
Czołgamy się, czołgamy do dyszki.
A teraz bardzo litery po sobie, czyli AB.
Ariel Borysiuk. Boom!
Ale był też Artur Boruc.
No, polskich przykładów tutaj można było dać w sumie dużo. Adamów jakiś.
Ja chciałem dać Arona Wan-Bissakę, ale to by takie było...
No nie, to na W, bo masz myślnik,
Nie, bo to jest bardziej na W, no.
Też mi się wydaje, że łącznik.
nie? I to nie jest ten trzyliterowy, bo na przykład masz Emil Smith Rowe jeszcze, bo tam jest bez myślnika.
Tak, no.
W przypadku takich to... No dobra.
Dobra, no jest 8-6.
Okej, lecimy dalej.
8-6. Krzywy, żeby wyrównać, musi wstrzelić się idealnie.
8-6.
Tak.
Okej.
A jak ja się wstrzelę idealnie, to ja dzisiaj zgarniam tytuł króla inicjałów.
Teraz leci, uwaga, uwaga, SA. Trochę się tu przedsiębiorczo zrobiło.
Sam Allardyce.
No tak, grał, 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 Sam Allardyce, oczywiście. Jest takie jedno fajne jego zdjęcie, które zresztą jak się wsadzi
Serge Aurier był u mnie.
A.
do face swapów, czy tam do tych różnych apek i się go odmłodzi, to wygląda ciekawie, jak sobie porównacie tego starego Sama Allardyce'a odmłodzonego do tego ówczesnego, ale nie, jest karierka na wyspach.
8-7.
Dobry piłkarzyk też.
A ja już mam kolejny dla Was przykładzik, moi drodzy.
Dawaj.
3, 2, 1, J, V.
Jamie Vardy.
Tak jest. Albo nie, no tak, Jamie Vardy. Ale kogoś miałem w głowie przed chwilą jeszcze też.
To był chyba za prosty przykład, tak? To mógł być za prosty przykład. Jamie Vardy.
No i tym sposobem 9-8, słuchajcie, robi się ciepło.
9-8.
Okej, to teraz muszę pomyśleć. Okej, no to jesteśmy teraz, Adam, jesteśmy już przy końcowi. Tylko nie wiadomo, kto do tego końca dobiegnie jako pierwszy.
Tak.
KT.
Kieran Tierney. <laughs>
Pewnie ma 2 punkty.
Niestety ja zbyt często.
2 punkty na 100%.
<laughs>
Trippier.
A, Trippier. Już myślałem, ale powiedziałem, tylko Kierana zobaczyłem.
<laughs> No okej, tak.
No przepraszam bardzo, no ale nie da się tak dobrze rozczytać z tego.
<laughs> No bo to jest... To ma być tylko wiadomość dla mnie i dla was. No tutaj, co tu jest napisane.
Ostatni przykład zadecyduje.
Ostatnia runda zadecyduje.
9-9.
A jak
9-9. Mam nadzieję, że nie będzie aż takie proste. Zobaczymy. Uwaga. Decydujące starcie. FK.
Frederic Kanouté.
No.
Ale Frederic powiedziałem, a on nie ma Frederic na imię. Możemy zrobić dogrywkową. Bo on ma...
Jesteś pewny, że nie ma na imię?
Czekaj, sprawdzę.
Bo ja go tu nie mam, od razu mówię.
Wydaje mi się, że nie. Że nie Fryderyk. A nie, jednak Fryderyk. Fryderyk Kanute. Dobra.
Czyli dobrze powiedziałeś.
No dobra.
No, jednak udało się.
10, 9.
Czyli jednak.
Skojarzenie zagrało jednak.
Filip Kostić tutaj był jako zawodnik, ale
A, no to taki absolutnie nie na dwa punkty przykład.
Ja szukałem jakiegoś Floriana, ale no Wirtz no, ma inaczej nazwisko niż na K.
Ja Polaka na początku, Polaka, ale odpuściłem szybko, bo uznałem, że imion na F w Polsce nie jest aż tak dużo. Filip i Franciszek przyszedł mi do głowy od
No tak.
Ferdynand.
początku.
Słuchajcie, to była walka do samego końca, za co wam bardzo dziękujemy, że jesteście tutaj razem z nami.
O włos!
Jak wam poszło o włos?
O włos!
Czy udało wam się być przed Krzywym albo Adamem raz, bądź więcej razy?
O włos.
No i oczywiście dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć dalej w kolejnych materiałach rozrywkowych oraz nie tylko.
Właśnie, jeżeli chcecie takie challenge po prostu jeden na jeden, to dajcie znać po prostu. Łapkami, komentarzami będziemy mega
Dokładnie.
Było niewiele.
wdzięczni.
Ostatnio Krzywy wygrał, tak?
Ostatnio wygrał w tym chyba Nikodem.
Nie, Adam wygrał. Nie, chyba Nikodem wygrał.
Chyba Nikodem.
Tak.
Nikodem wygrał.
Nikodem, no proszę bardzo.
Tak, Nikodem wygrał. Jednym punktem jakoś też.
No tak.
Także ten quiz ma wyjątkową zdolność do przyciągania wyników na krawędzi.
Nie. Na krawędzi. Dziękujemy, trzymajcie się na razie i do usłyszenia.
Adios!
Pa.